Okej, to jak sobie obiecaliśmy, nie będziemy się tłumaczyć, tylko najpierw pokażemy, zrobimy to, co mamy w planie zrobić, a na wyjaśnienia przyjdzie czas, a w międzyczasie chcemy sobie porozmawiać o tym, jak działa forum po lockdownie.
Po pierwsze działa. Uruchomiliśmy się, zaczęliśmy prowadzić zajęcia. Zaczynamy na spokojnie ee, i generalnie rzecz biorąc wszystko powoli wraca do normy. Natomiast otwierając szkołę przyjęliśmy jedną podstawową zasadę, a mianowicie bezpieczeństwo. Postawiliśmy na to ze względu na to, że o dziwo, i dla niektórych to będzie jakby breaking news, pandemia się jeszcze nie skończyła i jeszcze chwilkę nam zajmie, zanim wszystko wróci do całkowitej normy. W związku z tym po pierwsze stawiamy na bezpieczeństwo. Dlatego jak wchodzisz do szkoły, pierwszą rzeczą jest...
Będę twoim asystentem. Nawet nie pachnie najgorzej. Tak jak się nawdychasz, to możesz przeoszczędzić na drinku.
Ja bym się, ja bym się nie zachęcał. Tu, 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 tu i wchodzimy. Okay? I to jest pierwsza podstawowa rzecz, czyli bezpieczeństwo, dezynfekcja rąk i, i, i tego, tego, tego typu zasady. Ale to nie wszystko.
Żeby być fair w ogóle, to powinniśmy się przyznać do błędu jeszcze zanim pójdziemy dalej, bo jak się otworzyło, generalnie otworzyły się siłownie i, i szkoły tańca i tego typu instytucje, to byliśmy z Zaworą strasznymi czarnowróżami, a przynajmniej wyszliśmy z założenia, że lepiej jest spanikować teraz i ewentualnie cieszyć się z tego, że jednak nie jest tak źle.
Tak. Tak, to prawda.
No i właśnie tak się stało. Byliśmy przekonani, że e, sytuacja epidemiologiczna będzie gorsza i strasznie się cieszę, stary, ale pomyliliśmy się.
Tak, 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 tak. To są takie błędy, które lubimy popełniać.
No.
Nie?
Tak, to jest zdrowe. Nie zmienia to jednak faktu, że chcąc być odpowiedzialny i nie przyłożyć cegiełki do zwiększenia liczby zachorowań w Polsce, e, tak jak powiedzieliśmy, dezynfekcja dłoni. Druga sprawa, tak często jak to możliwe, czytaj, tak często jak pozwala na to pogoda, robimy zajęcia w plenerze, mamy całkiem spory parking i dużo możliwości, żeby robić te zajęcia na zewnątrz. To może widzieliście na relacjach na Facebooku czy na Instagramie, to działa i naprawdę trzymamy tam dystans i odpowiednie odległości. Wprowadzamy też zajęcia parowe, z tym, że najważniejsza na świecie rzecz, jeżeli chodzi o zajęcia parowe, to są maseczki. Żeby umilić Wam ten przykry obowiązek, ogarnęliśmy forumowe maseczki. Są śmieszne.
No nawet prosto założył.
A ty krzywo tym razem.
Teraz ja mam krzywy ryj pod maseczką.
Tak. Dokładnie. Są też wersje damskie.
Tak, tam gdzieś już po Facebooku powinno latać zdjęcie z, z całą jakby gamą możliwości. Oczywiście one będą u nas do kupienia za moim zdaniem całkiem uczciwą, jak, żeby nie powiedzieć bardzo uczciwą kwotę. I to jest konieczne. Oczywiście nie nasze firmowe, ale sam fakt posiadania maseczek na zajęciach parowych, no chyba że mieszkacie razem i postanawiacie być dwa metry od innych ludzi, no to spoko. I to też nie jest tak, że my sobie to wymyśliliśmy, tylko, bo widzicie, te maseczki były kontrowersyjne i wzbudzały dyskusję. Tylko właśnie, dyskusja od niedawna toczy się wyłącznie w opinii publicznej, a naukowcy na podstawie bardzo szeroko zakrojonych badań mają już konsensus. Otóż w ramach tam badania różnych metod profilaktyki znowu będziemy przynudzać badaniami. Nie wiem, jak oni to dźwigną.
Dźwigną, dajesz.
Dźwigną. Masz dwie duże grupy. Tam było dziesięć i pół tysiąca osób chyba badane. W jednej grupie obserwowano transfer wirusa w sytuacji, gdy ludzie nie noszą maseczek, a w drugiej grupie w sytuacji, gdy wszyscy trzymali na twarzach dobrze, poprawnie założone maseczki, to też jest super ważne. To nie jest dobrze założona maseczka. To jest dobrze założona maseczka. Możesz też zasłonić uszy, jeżeli zechcesz.
To też nie.
No i okazuje się, że transfer wirusa w przypadku założenia maseczki spada z siedemnastu procent do czterech procent. To jest gigantyczna różnica. No i mając tego świadomość, wolimy dmuchać na zimne i nie przyłożyć swojej cegiełki, jakby miało pójść coś nie tak i miałoby być w przyszłości gorzej.
Oprócz tego, ze względów na sytuację światową, wycofaliśmy z naszej oferty dwie rzeczy. Wycofaliśmy całkowicie napoje z łuskowców i wycofaliśmy wszystkie przekąski z nietoperzy. Sorry, skrzydełka z nietoperzy już nie będą, nie będą obecne w forum.
Tak słabo schodziły, także.
No, no, to prawda. Była tylko jedna grupa, która je lubiła. Więc jakby zrezygnowaliśmy z tego, nietoperze i łuskowce niestety odchodzą. Wracamy po prostu do batoników, gum do żucia i ciastek.
Czy powtarzamy, żeby to zebrać. Tak często, jak możemy, robimy zajęcia na zewnątrz. Z kolei wy, tak często jak możecie, staracie się być w dystansie dwóch metrów, bo to jest jedyna bardziej skuteczna metoda od maseczek. Jak możesz być dalej niż dwa metry od innych ludzi, to jesteś. Jak nie możesz, maseczka i tego wymagamy. No i łapki.
Tak.
I chcielibyśmy też przejść, to jest taki e, prywatne tutaj życzenie Łukasza Zawory, bo nie wiem, czy wiecie, część z was na pewno wie, e, Zawora tutaj w ramach pandemii odnalazł w sobie, e, side jobik sobie taki zrobił i stał się stand-uperem. I w ramach tych stand-upów, które były takie z pazurem, z przekąsem, ale też z jakąś taką treścią merytoryczną, e, opowiadał o no, różnych rzeczach, które a propos pandemii wydawały mu się bezsensowne. Na przykład nie byłeś największym zwolennikiem teorii o wielkim globalnym spisku Big Pharmy, z tego co kojarzę.
Tak. Znaczy ja pamiętam, jak byliśmy na uczelni na samym początku i nam z Big Pharma wzięła do lochów i kazała nam podpisać cyrografy swoją własną krwią, że będą nam przelewać grube miliony za to, żeby zabijać ludzi i tak dalej, i tak dalej. Część się wahała, część stwierdziła, no widocznie tak jest, skoro tak pisali w internecie. I okazuje się, że to tak nie do końca działa i że to się wszystko inaczej układa.
No i żeby tak polać miód na twoje antyteorie spiskowe serduszko, znowu badanko, znowu bardzo świeże. Otóż, e, no żebyśmy tak sobie wytłumaczyli, że czemu ta Big Pharma z tymi wstrętnymi naukowcami chyba do końca nie przemyśleli tego globalnego spisku, bo część tego strasznego spisku, czyli z naukowcy z takiej uczelni, która się nazywa Uniwersytet Oksfordzki, jest dość prestiżowa, zrobili badanie, znaczy zrobili dużo badań a propos koronawirusa, ale wymyślili jedną całkiem sprytną rzecz, trzeba przyznać, no bo objawy COVID dziewiętnaście, które są szczególnie śmiertelne, czyli burza, burza cyto, cytokinowa,
Burza cytokinowa. Burza cytokinowa to jest ta sytuacja, w której atakuje cię sześciolatek, a twojemu ciału się wydaje, że atakuje cię sześćdziesięciu kolesi ze sztachetami i twój organizm reaguje tak, jakby, cię, jakby, jakby chciał pokonać tych sześćdziesięciu gości ze sztachetami. W związku z tym ten sześciolatek zostaje zrównany z ziemią i wszystko dookoła również. No i to jest właśnie najgorszy efekt tego, te, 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 tego koronawirusa, który bardzo często powoduje śmierć.
to nie jest zjawisko nowe, w sensie inne choroby też prowadzą w pewnych szczególnych sytuacjach do, do, do tego efektu i były leki znane od dziesiątek lat, które temu zjawisku e, przeciwdziałały. No i wytypowano trzy takie leki i teraz to jest ten moment, w którym ja coś tam połamię sobie język, a Zawora mnie wyjaśni.
Postaram się.
W badaniu było użyte chlor, hydro, chloro, dokładnie to, ritonavir, to jest lek przeciwko AIDS i de, de, dextrametazon.
Hydroksychlorochina. Tak. To dobrze? Tak, dokładnie. De, de, deksametazon. Deksametazon.
Dexametazon, tak się, tak się rymuje.
Deksametazon.
No, mógł, mógłby tak się nazywać jakiś taki D J transowej muzy, nie?
Prawdopodobnie on to wymyślił.
I właśnie, <laughs> i właśnie e, bohaterem tej anegdotki jest ostatni dexametazon.
Ja.
Zrobiono badanie kliniczne, no bo to jest dużo prościej, jak już masz lek, który działa i wiadomo, że jest bezpieczny, nie powoduje, nie powoduje jakichś, jakichś wielkich skutków ubocznych, no to teraz weźmy ten lek, który już jest i odnieśmy go do nowej choroby, którą był COVID dziewiętnaście. No i zobaczmy, na ile to jest w stanie pomóc. No i na razie jesteśmy na etapie jakby ogłoszenia tych wyników, jeszcze nie ma publikacji, więc to jest, to jest jeszcze szlifowane, no ale wstępne wyniki badań klinicznych pokazują, że wśród tych najbardziej ciężkich przypadków, czyli wśród ludzi, którzy już musieli zostać podpięci pod respirator, śmiertelność spadła o trzydzieści pięć procent. W samej Wielkiej Brytanii szacuje się, że gdyby od samego początku leczyć deksametazonem, no to przeżyłoby pięć tysięcy osób więcej. No i teraz dochodzimy, to jest dużo.
To jest dużo.
No i teraz dochodzimy do clou tej anegdotki. Teraz będziesz ćwiczył zaskoczonego.
Tak.
Ile taka terapia może, może kosztować?
dziesięć tysięcy dolarów.
No nie, mniej.
Tysiąc dolarów?
Mniej.
To chociaż ze stówkę.
W przeliczeniu na polskie złotówki trzydzieści złotych. Dziesięcio, dziesięciodniowa terapia. No i jak dla mnie nic tak ładnie nie ora wszystkich...
I znowu nie dostaniemy przelewu.
<laughs> Nikt tak ładnie nie ora wszystkich teorii spiskowych jak to, że... No bo wiecie, żeby zrobić tą globalną pandemię i tak wszystkim to wmówić, opłacić szeklami tych wszystkich przekupnych lekarzy. E, może stomatologom też coś tam rzucili, nie?
Da.
E, no to to jest całkiem spora robota. No i okazuje się, że ta straszna Big Pharma połakomiła się na te trzydzieści złotych za terapię. No, nie jest to najbardziej błyskotliwy model biznesowy, jakim słyszałem.
Ale na pewno wymyślą coś innego, co będzie, okaże się prawdą, bo przecież wszyscy chcą nas zabić, ponieważ jeżeli korporacje nas wszystkich zabiją, to będzie dobrze, ponieważ nie będziemy kupować rzeczy, więc oni przestaną zarabiać. Czekaj. Nieważne, nieważne. Nie, nie, nie zagłębiajmy się, nie, nie zagłębiajmy się w szczegóły.
Podsumowując, podsumowując, myjemy łapki, nosimy maseczki, a wtedy, gdy to możliwe, trzymamy dystans społeczny dwóch metrów i widzimy się.
I myślimy, i myślimy. Sprawdzamy i myślimy. Dzięki, na razie.
Dzięki.
Vamos a tocar soneros, toquemos de corazón, y en este bonito día.